Ta historia wstrząsnęła Ameryką, ale w inny sposób niż pozostałe morderstwa i tego nie spodziewał się chyba nawet sam morderca, bo traktowany jest teraz jak jakiś Robin Hood, Rambo czy inny mściciel występujący w imieniu milionów. Sama ofiara też nie jest traktowana indywidualnie, tylko jako pewien symbol sobie podobnych osób, czyli kapitalistycznych wyzyskiwaczy, którzy mają na sumieniu bankructwa i krew Amerykanów. O godzinie szóstej czterdzieści pięć rano w Nowym Jorku piątego grudnia został zastrzelony szef największej firmy ubezpieczeniowej w Stanach Zjednoczonych. To będzie długa i mroczna historia o najbardziej krwiożerczym systemie ubezpieczeń zdrowotnych na świecie.
Szukasz pracy w branży I T? Just Join I T to portal numer jeden w Polsce. Wejdź teraz i poznaj tysiące nowych możliwości.
Eksmas Bonuseria. Zgarnij bonus na własnych zasadach. Tylko w S T S.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
To nie ma nic wspólnego z rzeczywistością i jest obrazą dla Amerykanów. Tylko tyle zdążył wykrzyczeć do dziennikarzy Luigi Mangione, zanim został eskortowany przez policję na przesłuchanie. Luigi Mangione zastrzelił Briana Thompsona. Jeszcze tydzień czy dwa temu chyba żadne z tych nazwisk nikomu nic by nie powiedziało. No ale w tym momencie mówi o tym cała Ameryka i jedna z tych osób traktowana jest jak bohater, a druga została potępiona.
Yesterday, Senator Elizabeth Warren making headlines with these remarks.
Violence is never the answer, but you can only push people so far. And then they start to take matters into their own hands.
No to najpierw powiedzmy sobie, co się wydarzyło, dlaczego się wydarzyło i czemu, moim zdaniem, chyba w końcu wydarzyć się po prostu musiało. Jak ustaliła nowojorska policja, dwudziestosześciolatek zastrzelił Briana Thompsona z broni skonstruowanej przez siebie i najprawdopodobniej wydrukowanej w technologii trzy D. Ale prasę bardziej niż sama broń zainteresowały naboje, bo na tych nabojach były wydrukowane trzy słowa: delay, deny, defend, czyli opóźniaj, zaprzeczaj, broń. Te trzy słowa to jest też tytuł rozprawy mówiącej o tym, jak firmy ubezpieczeniowe traktują Amerykanów i o tym, że już zawierając umowę z ubezpieczonym chcą Nie zapłacić po prostu pieniędzy.
Deny, defend, depose.
Zabójca zdołał dokonać morderstwa tak naprawdę w samym sercu Manhattanu, niemal niezauważony przez nikogo, ale zauważyły go kamery i dzięki tym kamerom został zidentyfikowany. Popełnił też kilka błędów. Złapany został w Pensylwanii, a pierwszym z błędów było to, że mając na sobie maseczkę, zaczął flirtować z jedną z kelnerek i tę maseczkę zdjął. Potem były kolejne tego typu sytuacje, ponieważ w jednym z hosteli chciał wejść, zanocować, no i też musiał zdjąć do tego celu maseczkę. No a to zatrzymanie nastąpiło czterysta pięćdziesiąt kilometrów od Nowego Jorku w Pensylwanii, gdy przyszedł do McDonalda i podczas podróży po prostu postanowił coś zjeść.
Wow, well, you're gonna be a you're gonna be the most popular police officer in your town. When I was a police officer, I would hope to have a day like this when I could take someone this dangerous off the street. You know, so I just wanted to call and just tell you thank you.
To stwierdzenie Erika Adamsa, czyli burmistrza Nowego Jorku, swoją drogą byłego policjanta, o tym, że będziesz najpopularniejszym policjantem w kraju teraz, jest chyba ironiczne, dlatego że po zatrzymaniu Luigiego Mangione gromy spadły nie tylko na policję, ale także na tego, który wezwał tę policję, pracownika McDonalda, który uznał, że jeden z klientów jest po prostu dość podobny do poszukiwanego. Na portalach społecznościowych pojawiły się też wezwania nawet do bojkotu restauracji McDonald's. Do tego stopnia sytuacja w Stanach Zjednoczonych ewoluowała.
Luigi, who police say holds two engineering degrees from the University of Pennsylvania, was taken into police custody on December ninth at a McDonald's in Pennsylvania.
W tym materiale słyszeliście, że Luigi Mangione ma dwa tytuły inżyniera, dlatego może warto powiedzieć, kim ten chłopak w ogóle jest. To jest chłopak z dobrego, bogatego domu, absolwent prestiżowego Uniwersytetu Pensylwania, pracował także na Uniwersytecie Stanforda. Jest cenionym informatykiem, a zanim poszedł na studia, chodził do Gilman School, czyli takiej prywatnej szkoły w Baltimore, którą ukończył jako najlepszy uczeń całego rocznika dwa tysiące szesnastego. A co najciekawsze, jego kuzyn Nino Mangione jest delegatem do Stanowej Izby Reprezentantów stanu Maryland. No i to on właśnie wydał oświadczenie w imieniu całej rodziny. Czytamy tam. Wiemy tylko tyle, ile zobaczymy w mediach. Nasza rodzina jest wstrząśnięta i zszokowana aresztem Luigiego. Modlimy się za rodzinę Briana Thompsona i prosimy o modlitwę za wszystkich, którzy brali udział w tej sprawie. Jesteśmy zdruzgotani, pisze Nino. Ale patrząc na reakcję całej amerykańskiej społeczności, szczególnie na portalach społecznościowych, no to widocznie wszyscy modlą się za Luigiego, bo jego konto na portalu X w ciągu kilku dni powiększyło się o niemal pół miliona obserwujących, co swoją drogą jest dosyć bez sensu, no bo on w tym momencie siedzi w areszcie i nie może tam nic publikować. No ale jednak. No i na tym samym portalu X jednym z najpopularniejszych hashtagów w Ameryce jest Free Luigi, czyli uwolnić Luigiego.
Ass with the jiggers. Free
A przed więzieniem, gdzie jest przetrzymywany, zbierają się ludzie i już bezpośrednio apelują o to samo. Według Network Contagion Research Institute, który śledzi ekstremizmy i trendy w internecie, sześć z dziesięciu najbardziej zaangażowanych postów na X wyrażało, tutaj cytat, wyraźne lub dorozumiane poparcie dla zabójstwa albo oczerniało ofiarę. Okej, no ale właściwie dlaczego tak jest? Facet z zimną krwią strzela w plecy swojej ofierze z premedytacją mordując. Dlaczego media w Stanach Zjednoczonych poświęcają tyle czasu samemu mordercy, a tak mało ofierze? Dlaczego ja tyle mówiłam o mordercy, a do tej pory o ofierze jeszcze ani słowa? I dlaczego tak naprawdę mało kto potępia to morderstwo i czemu tą sprawą żyje cała Ameryka? No bo powiedzmy sobie szczerze, nie była to najbardziej szokująca zbrodnia w historii Ameryki, nie była to najbardziej brutalna zbrodnia w historii Ameryki, nie była to najbardziej masowa zbrodnia w historii Ameryki. Od dwudziestosześciolatek zastrzelił w Nowym Jorku pięćdziesięciolatka. No można powiedzieć, że w Nowym Jorku jest to dzień jak co dzień, choć ironicznie mogłabym dodać, że w Nowym Jorku rządzonym przez byłego policjanta. No ale dlaczego tyle o tym się mówi? No to w takim razie na chwilę przyjrzyjmy się ofierze tego morderstwa.
For many, many years, people have become increasingly frustrated with private insurance. Too many denials of requests for care for themselves or their loved ones.
Brian Thompson był dyrektorem największej firmy ubezpieczeniowej w Stanach Zjednoczonych. Od dwudziestu lat piął się po szczeblach kariery, piął się bezwzględnie, ale skutecznie. I robił to, co w zasadzie każdy dyrektor robić powinien, czyli zwiększał zyski firmy. Robił to skutecznie i bezwzględnie, no ale przecież nikt mu nie płaci za to, żeby był sympatyczny. Ideał dyrektora? Pewnie tak dla wielu, dlatego że United Healthcare zwiększyła swój budżet przez ostatnie lata o kilka miliardów dolarów. Te miliardy dolarów zarobili na czysto, czyli sukces dyrektorski, można powiedzieć. Tyle, że firma United Healthcare już na dzień dobry miała pomysł, jak tych ubezpieczeń klientom nie wypłacać. Stąd te miliardowe zyski i stąd ta cała niechęć społeczeństwa, dlatego że ta firma miała rekordowy, największy w całym świecie ubezpieczeń amerykańskich odsetek odmów wypłacania odszkodowań i odmów pokrywania kosztów leczenia. Ubezpieczenia zdrowotne w Stanach Zjednoczonych to są wyłącznie ubezpieczenia prywatne. Nie istnieje coś takiego jak amerykański N F Z, czyli sytuacja jest taka trudna do wyobrażenia sobie w Europie. No i też warto powiedzieć, że te ubezpieczenia zdrowotne są potwornie drogie. Mało który pracodawca w tym momencie ubezpiecza swoich pracowników, a to, że daje mu, temu pracownikowi pracodawca ubezpieczenie, traktowane jest jak luksus, a nie jako norma.
Dlatego też wielu Amerykanów po prostu nie jest ubezpieczonych, a e, większa część nawet niż ci nieubezpieczeni mają wykupywaną opcję najtańszą. Opcję najtańszą, która powoduje, że jeżeli coś się stanie, to koszty e, trzeba pokryć w dużej części samemu. Dlatego też koszty leczenia są w Ameryce jednym z najczęstszych powodów bankructw i samobójstw i po prostu kończenia na bruku, bo zdarzają się sytuacje, kiedy człowiek jest ubezpieczony i wydaje mu się, że wszystko jest w porządku, ląduje w szpitalu, są wykonywane jakieś zabiegi, wraca do zdrowia, no i nagle dowiaduje się, że firma ubezpieczeniowa z jakiegoś powodu, najczęściej jakiejś drobnostki formalnej, po prostu nie zapłaci za to leczenie, no i on musi zapłacić z własnej kieszeni. Wtedy trzeba zastawić dom, samochód, firmę. Ludzie zostają z niczym.
A growing number of American employers had cut health insurance from their benefits.
Żebyście zrozumieli dobrze, jak to działa. Jeżeli ktoś chce być ubezpieczony, to co miesiąc musi płacić dosyć sporą składkę zdrowotną. To jest niejednokrotnie kilkaset dolarów. A mimo to, że płaci się sporo na ubezpieczenie, to i tak część kosztów trzeba zapłacić z własnej kieszeni. Mimo tego ubezpieczenia. Ja na przykład przez pięć lat musiałam opłacać ubezpieczenie i w pierwszym roku kosztowało mnie siedemset dolarów miesięcznie. Co prawda nie miałam żadnej takiej sytuacji, że musiałabym leżeć w szpitalu na szczęście, w związku z czym co roku ta składka zdrowotna po prostu malała, aż w piątym roku mojego mieszkania w Stanach Zjednoczonych płaciłam o ponad dwieście dolarów mniej. No ale jednak to są nieprawdopodobne koszty, to jest duża część wypłaty, którą no niewielu Amerykanów może sobie pozwolić, aby przekazać właśnie firmie ubezpieczeniowej. Bo warto powiedzieć, że właśnie oprócz tych pieniędzy, które się płaci co miesiąc, trzeba też płacić drobne kwoty, no ale jednak za każdy albo prawie każdy zabieg. dziesięć dolarów za pobranie krwi, dwadzieścia dolarów za wizytę u ortopedy, dziesięć dolarów za rentgen i tak dalej, i tak dalej. I to są koszty, które i tak trzeba ponieść. Co więcej, jest jeszcze taka sytuacja, że koszt ubezpieczenia zależy od tego, jak dużo się zobowiązujemy płacić w momencie sytuacji kryzysowej. To znaczy, jeżeli trafię do szpitala i zdarzy się coś, co będzie wycenione przez szpital na dwadzieścia tysięcy dolarów, to znaczy te zabiegi, które szpital ma, ma zrobić, szpital wyceni na dwadzieścia tysięcy dolarów, to mając droższe ubezpieczenie, moje na przykład, ja musiałabym zapłacić z tego pięć tysięcy dolarów, a resztę dopiero ubezpieczyciel. Ale jeżeli ktoś ma tańsze ubezpieczenie, no to on musi po- pokryć większość tych kosztów, a wszystko co ponad to dopiero płaci ubezpieczyciel. I tak dalej, i tak dalej. To są ogromne, ogromne pieniądze, zwłaszcza jeżeli ktoś ma na utrzymaniu rodzinę, żonę, dzieci, matkę, ojca, wujka i musi za każdą z tych osób płacić osobne ubezpieczenie. Ten system jest bandycki.
No to w takim razie pojawia się pytanie, dlaczego Obamacare było tak krytykowane? Przecież to miał być system, który polega na tym, że wszyscy mają być ubezpieczeni, że ubezpieczenia mają być tańsze, że część osób w ogóle będzie miało takie ubezpieczenie państwowe. Dlaczego to było złe dla Amerykanów? Dlatego, że część osób miała mieć to ubezpieczenie państwowe, a reszta miała obowiązek ubezpieczenia się. I o to się wszystko rozchodzi.
In twenty fourteen, an individual mandate went into effect, which required Americans to pay a penalty if they decided not to buy a health insurance plan.
Po prostu Amerykanie, którzy mieli mieć obowiązkowo wykupione ubezpieczenia w firmach ubezpieczeniowych, stwierdzili, że ich na to nie stać, a poza tym, że jest to niesprawiedliwe, że oni muszą, ci, którzy mają troszeczkę więcej pieniędzy, muszą obowiązkowo wpłacać te setki dolarów ubezpieczycielom, a ci, którzy na przykład były podnoszone takie argumenty, nie pracują, bo nie chcą, są ubezpieczeni przez państwo. Ten system miał być zmieniony. Donald Trump w momencie, kiedy przejął Biały Dom w dwa tysiące siedemnastym roku, trochę zmienił ten system Obamacare. No ale potem Joe Biden trochę przywrócił z tego, zresztą to nigdy nie zostało całkiem zlikwidowane. Donald Trump cały czas twierdził przez całą swoją kadencję i przez ostatnie cztery lata na wygnaniu w Mar-a-Lago, że on chce usprawnić ten system, chce zrobić, żeby był lepszy. No i dalej chce.
I'm going to keep the Affordable Care Act unless we can do something much better. We'll keep it. It stinks. It's not good. If we can do something better, we're gonna do something with it. If we can do better, meaning less expensive and better health care for you.
No więc Donald Trump cały czas twierdzi, że nad tym ulepszeniem Obamacare pracuje. Pracował nad ulepszeniem Obamacare przez cztery lata w Białym Domu, pracował przez cztery lata w Mar-a-Lago, no ale nic lepszego na razie nie wymyślił. No i nie ma wątpliwości, że jednak wymyślić coś będzie trzeba, dlatego że kazus Luigiego Mangione pokazuje, że ta niechęć wobec opresyjnej, krwiożerczej, wyzyskującej machiny ubezpieczeń zdrowotnych w Stanach Zjednoczonych zamienia się pomału z niechęci w chęć odwetu. I to może się skończyć naprawdę krwawą jatką. W rezultacie od piątego grudnia wszystkie firmy ubezpieczeniowe poprosiły o zwiększenie ochrony, więc ochraniają dodatkowo swoich najważniejszych pracowników, swoje siedziby, no i dyrektorzy coraz bardziej uważnie sięgają po pieczątkę z napisem odmowa. To pewnie na jakiś czas sytuację poprawi, ale to jest rozwiązanie tymczasowe, bo chyba nikomu nie zależy na tym, by Luigi Mangione z takiego cichego bohatera, którego głośno nikt nie potępia, zamienił się dla kogoś w inspirację.
Szukasz pracy w branży I T? Just Join I T to portal numer jeden w Polsce. Wejdź teraz i poznaj tysiące nowych możliwości.
S T S Game Changer. Dwa gole przewagi i kasa na koncie. Przewaga bardziej.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.